Wielowarstwowy, pyszny, zabawny, nieprzewidywalny. To wszystko w nowym challenge'u multi do food Jeśli tęsknisz za naszymi bohaterami i ich przygodami, no to jesteśmy. Przyłącz się do nas. Wow, jak dużo popytów. Ja mam tylko jednego, ale i tak jest bardzo ładny. Lepiej spójrz się tutaj. O mój Boże, nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jesteś szczęściarą Suzy. Wiem. Andy, zacznijmy od ciebie. Uparasz się szybciej niż my. Nic nie rozumiem. Chyba mój popyt się zepsuł. A, to czekolada! Co za szczęście! Smacznego! Dzięki, Suzy, twoje życzenie jest jak najbardziej na miejscu. Smakowałoby wam, jest przepyszne. Nie mogę przestać, chcę więcej i więcej! Też chciałabym spróbować. Lepiej zajmij się swoimi popytami. To no, świetny pomysł. Dlaczego są takie miękkie? Chyba je zepsułam. W środku jest dziura. Aha. Jesteś taka niezdarna, Monika. Przynajmniej uświadomiłam sobie, że moje popity są żelkowe. Mogłabyś jeść trochę ostrożniej. Przepraszam, zapominam o dobrych manierach, gdy chodzi o pyszne jedzenie. Co ty robisz? Postanowiłam nieco spłaszczyć popity, żeby włożyć je do buzi wszystkie naraz. Udało ci się, gratuluję. Tylko spójrz, jak krwiożerczo je pochłania. Boję się być w pobliżu. Nie martw się, nic wam nie grozi, dopóki jestem najedzona. Okej. Świetnie, czyli mogę spokojnie zająć się moimi smakołykami. Ciekawe, są z czekolady czy z żelków? Ostrożnie, Suzy! Się śmiać. Nie widzę, co jest w tym takiego zabawnego. Co zamierzasz zrobić ze swoimi popytami? Uwierz mi, mam wielkie plany. Będę się nimi bawiła, aż mi się znudzi. To świetny pomysł. Widzę, że jesteś w tym całkiem dobra. O tak, dobrze, że za każdym razem mogę korzystać z nowego popytu. Uwielbiam to. Co za ukojenie nerwów. To jest po prostu super. Wierzę, ci sam bym z chęcią powciskał te guziczki. What? Ej, Susi, co się z tobą dzieje? Mm. Chyba za bardzo się zrelaksowała. Okej. Okay. Okay. O nie, to czosnek! To mnie wcale nie cieszy. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Ktoś ma dużo większego PH. Myślę, że chodzi o mnie. <laughs> Niech Lucy zaczyna. Ona ma najłatwiej. To nie fair, zmówiliście się. Nie chcę jeść czosnku. Mam pomysł. Podzielę go na ząbki. Co za cios imponujące! Dzięki, Zak. Potraktuję to jako komplement. Życzcie mi szczęścia. Boże, to jest obrzydliwe. Hmm. Naprawdę zamierzasz się tak szybko poddać? A co zresztą? Nie będę tego jadła. Musisz. Wymyśliłem coś specjalnie dla ciebie. Co to za sztuczki, Zak? Nie podoba mi się to. Puuu, jak dużo czosnku naraz! To obrzydliwe! Zostało ci tylko połknąć! No i po wszystkim, udało się! A masz! To jest dla ciebie jako podziękowanie! Nie trzeba było! Mogliśmy się bez tego obejść! O nie, zapomniałem o moim czosnku! Jak ja mam to wszystko zjeść! Chyba coś wymyśliłem. Zobaczcie, co sądzicie o mojej nowej biżuterii. Zak, przestań się wygłupiać. I tak będziesz musiał to zjeść. Kurczę, wygląda na to, że mój taniec nie został doceniony. Oczywiście, że nie. Nie udawaj głupka. Dobra, mam inny pomysł. Po co ci te kubki? Już wkrótce się o tym przekonasz. Patrzcie uważnie, będziecie pod wrażeniem. Na razie nie widzę nic wyjątkowego. A co powiesz na to, Lucy? Jak mi idzie? A teraz zobaczmy, co nam wyszło. Czosnkowy drink. Voilà! Jestem pewny, że się tego nie spodziewałyście. Najważniejsze, żebyś sam był gotów do jego wypicia. To wygląda atrakcyjniej niż główki czosnku. Ale smakuje równie obrzydliwie. Potrzebuję czegoś do przekoszenia. O nie, tylko nie czosnku! Wygląda na to, że przedawkował czosnek. Zak, nie lubię tego zapachu. Przykro mi, ale będę musiała zakleić ci usta. Co ty robisz, Lucy? To nielegalne. Nie mogę mówić. Widzisz? To kolejny plus. Wendy, twoja kolej. Taka sobie informacja, ale wiedziałam, że prędzej czy później to nastąpi. Jak na razie nie jest tak źle, jak myślałam. Zaufaj mi, od tego momentu będzie coraz trudniej. Moja intuicja mi mówi, że masz rację, Zak. Udało mi się! Możecie mi pogratulować. Wow, jesteś prawdziwym pożeraczem czosnku! To było mocne. Musimy teraz przewietrzyć pokój. Przydałoby się. Zak, pospiesz się, i załóż jej kask ochronny, zanim się tu udusimy. Nie trzeba, nie róbcie tego. O nie! Kurczę, tylko jedna frytka. Moja porcja wygląda lepiej. Po prostu nie widzieliście jeszcze mojej. Wszystko blednie w porównaniu z nią. Patrzcie, co to jest. Wygląda jak dynamit. Chyba kończy nam się czas. Gotowe, teraz wy. Spróbuję zjeść wszystko tak szybko, jak tylko mogę. Andy, pospiesz się. Nasze życie zależy od ciebie. Nie stresujcie mnie, jestem wystarczająco zdenerwowany. Dajcie mi wody, szybko. Muszę wszystko połknąć. Proszę, w wazonie z kwiatami jest trochę. Wystarczy, nie ma czasu na wybrzydzanie. Uff, skończyłem. Suzy, ruszaj! Postaram się was nie zawieść, choć zadanie jest bardzo trudne. No dalej, Suzy, kończy nam się czas. Naprawdę liczymy na ciebie. No szybciej! Przepraszam, ale nie zdążę. Chyba czas się pożegnać, zaraz wybuchnie. Nie rozumiem. Dlaczego nic się nie dzieje? Hmm. Bo nic się nie stało! Żyjemy! To był żart! O nie! Wyciągnąłeś pochopne wnioski! Masz rację, jesteśmy cali mokrzy! To nawet zabawne i smaczne! Spróbujcie! Tylko jeden cukierek Mentos? Co za porażka! Przekro mi, ale naprawdę nie ma szczęścia! So ma Wendy. Imponujące, prawda? Jestem absolutnie zachwycona. Tak dużo słodyczy. Co, zawiesiłeś się, Zak? Przepraszam, zagapiłem się. Lucy, zaczynaj. Słyszę wasze żarty, ale nie możecie sprawić, że stracę panowanie nad sobą. Co to za zapach? Czujecie to? To nie zapach, to prawdziwy smród. Nie mam z tym nic wspólnego. O, szlachetny ser pleśniowy. Mój ulubiony. To najlepszy składnik każdej potrawy. Co on robi? Musimy pozbyć się tego sera. Zjem miętowego cukierka. Mam nadzieję, że pomoże zagłuszyć ten smród. O tak, jest już trochę lepiej. Będziemy musieli coś wymyślić, bo się tu udusimy. O, Lucy, twój oddech jest taki orzeźwiający. Dziękuję, uratowałaś nas. To nic takiego. O nie, znowu czuję ten zapach. Masz rację, Zak, on staje się silniejszy. O tutaj, moja ulubiona rybka stanowi świetny dodatek do sera. Jak on może jeść takie obrzydliwości? To chyba! Zak, pospiesz się i zjedz te miętówki. Już, mam nadzieję, że nam pomogą. No dalej, Zak, dmuchaj. Chwileczkę. Pani, ale co za świeżość. Wendy, może podzielisz się z nami? O tym porozmawiamy nieco później. Teraz mamy problem. Zawsze płaczę, gdy kroję cebulę. Ale tak bardzo lubię jej smak. Muszę to znieść. Przestań sobie siedzieć, Wendy. Pospiesz się i żuj te mentosy. Trochę cierpliwości. Już prawie mi się udało. Błagam cię, szybciej. Dobra, dobra. Już, kończę. Dmucham, już prawie. Może być już za późno. Oj, nie martwcie się, uratuję was. Gotowe. Pokonam ten smród. Oddychajcie głęboko. O, jak rześko. To wspaniałe uczucie. O, doszliśmy do siebie, hurra! Uściskajmy się, przyjaciele. Cześć, mam dla was miłą niespodziankę. O nie, po co to wszystko tu przyniosłeś? Nie jesteście głodni? A ja tak się starałem, to dziwne. Chyba nie wiedzą nic o dobrym jedzeniu. A, przecież zapomniałem zdjąć z nosa spinacz do ubrań. Boże, co za aromat! Jakoś nie czuję się najlepiej. Duża porcja czy mała, to zależy od Ciebie. Pamiętaj o jednym, nie liczy się tylko rozmiar dania, ale i jego smak. Więcej słodyczy i fajnych challenge'y.